Jakie wykroczenia najczęściej popełniają rowerzyści w województwie zachodniopomorskim? Jeżeli miałbym mówić o głównych grzechach rowerzystów, to niewątpliwie można zaliczyć do nich nieprawidłowe wyposażenie pojazdu, nieprawidłowe oświetlenie tego pojazdu, a także przejeżdżanie przejść dla pieszych. Rowerzysta nie może przejeżdżać przez przejścia dla pieszych. Powinien zsiąść z roweru i ten rower przeprowadzić. To, co widać na naszych drogach, to rowerzysta wybiera sobie kierunek i szuka ulg dla siebie, a więc jeżeli jest zielone światło dla pojazdów, jedzie zgodnie z kierunkiem zielonym. Zapala się czerwone światło dla ruchu pojazdów, rowerzysta zmienia kierunek jazdy i teraz udaje, że jest pieszym, przejeżdża tym rowerem przez przejście dla pieszych. Dochodzi do naprawdę niemałej liczby zdarzeń drogowych z udziałem rowerzystów, a pamiętać trzeba, że jest to grupa niechroniona uczestników ruchu drogowego. To są uczestnicy, którzy nie mają pasów bezpieczeństwa, których nie chronią poduszki powietrzne, a jedynie kurtka, kalesony, jeżeli małżonka wyposażyła takiego rowerzystę, a więc praktycznie żadne zabezpieczenie.